Witam wszystkich pasjonatów, fanów motoryzacji. Dziś mam Wam do pokazania absolutny rarytas kolekcjonerski. Tylko ubiorę rękawiczki ginekologicznie. Zobaczcie, jak mi ręce chodzą. Ja się cały trzęsę. Tutaj, pod tą folią, jest naprawdę piękny, oryginalny rarytas kolekcjonerski z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Dzisiaj praktycznie jest po prostu w takim stanie nie do dostania, że ona tyle lat przetrwała. Nic jest niekombinowane i niegrzebane. Zobaczcie sami. To jest perełka, jedna jedyna, zachowana w pięknym, w oryginalnym stanie. Nic jest, nic nie jest kombinowane, rozbierane. Zobaczcie, są nawet jeszcze pajęczyny. Wszystko jest zakurzone, brudne. Elementy są naprawdę w idealnym stanie. Wszystkie śrubki, nakrętki, oryginał eski, guma w idealnej kondycji, pokrowiec na siedzenie. Idealny. W ogóle całe siedzenie jest idealne. Klosz, oryginał, D D R, nigdzie nie uszkodzony, calutki. Nie będę tak przecierał rękawiczkami tego kurzu, bo mogę porysować. Zobaczcie, ile jest kurzu, jak ona długo stała. To jest szok, to jest szok. Opony, oryginał. Pneumat. Proszę zwrócić uwagę. Bieżnik na oponach. Super. Amortyzatory D D R, oryginał. Nóżka dla pasażera. Oryginalna. Nic nie jest rozbierane, kombinowane. Kopniak oryginalny. Tutaj są nawet numery. Jakby ktoś chciał u siebie porównać, to zawsze zwracajcie na to uwagę. Tu są zawsze bite numery. Kierunkowskazy, lewy, prawy, calutki, nieuszkodzony, nieporysowany, niepopękany, oryginał D D R. Klamki oryginalne, nieuszkodzone. Tu są znaki D D R. Lampka oryginalna, D D R-owska, nieuszkodzona, piękny stan. Zobaczcie tutaj na licznik. Przebieg jest oryginalny na sto procent. Przednia lampa oryginalna D D R-owska. Też może spójrz tutaj. Oryginał D D R. Trzeba po prostu ją obrócić w prawidłowe położenie, bo na razie jest przekręcona.
Coś tam było nie tak i pewnie ktoś źle zamontował. Ale to jest szczegół. Zobaczcie, to wszystko jest w kurzu, że to tyle lat, tyle lat stało. Tutaj odkręcę. W środku jest oryginalny, nieruszany jeszcze akumulator. Zobaczcie, jak wygląda. Tu pomalutku wyjmę go, żeby nic nie uszkodzić. Wszystko jest zakurzone, brudne. Zobaczcie, to jest rarytas. To jest rarytas kolekcjonerski. Takie rzeczy to tylko w muzeum. Spójrzcie na to. To jest szok, to jest szok. Po prostu to jest szok. Ja nie wiem, czy ja dzisiaj do lekarza nie pójdę. Bo ja już mam gorączkę. Ja już mam gorączkę, ja się cały trzęsę. Zobaczcie, ja się cały trzęsę, ja chodzę. Tak jakbym wypił, kurde, pół litra. To na razie włożę. I zaraz wam zaprezentuję serce motorka. O. Tutaj brakuje nakrętki. Ale to nie szkodzi, to są już szczegóły. Zobaczcie, wszystko oryginał. D D R-owskie. Tu na linkach gumowe zabezpieczenia. Na lince od ssania, na lince od gazu tutaj. Wężyk oryginał, kostka, oryginał. Tutaj jest tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty rok. Zwróćcie uwagę, jak wygląda tabliczka znamionowa. K R pięćdziesiąt jeden przez dwa. Silnik czterobiegowy. Tutaj mamy oryginalną świecę izolatora. O, oryginał. To jest szok. To jest po prostu szok. Ja już tylko wezmę śrubokręt i wam odkręcę pokrywę. Spójrzcie na to. To jest szok. Motorek tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty rok. I myślę, że aparat zapłonowy razem z magnetem jest tak samo oryginał i z tego samego rocznika.
O. Tutaj, osiemdziesiąty piąty rok. Piękny stan. Zero jakichkolwiek luzów. Góra, dół. Super. Silnik nigdy był nie rozpoławiany. To jest wszystko super. Gumy nie zmorszałe. Silnik nigdy nie wyciągany. Śruby na swoim miejscu. Podkładki, nakrętki. Super. I teraz Wam coś zaprezentuję. Zobaczcie tutaj. Troszkę poleję wodą, żebym lakieru nie porysował tym kurzem. O, zaraz zobaczycie, w jakim ona będzie pięknym stanie. O, leciutko przetrę. I przepoleruję. To jest szok. Spójrzcie na to. Zobaczcie. Przecież to jest fabryka. Ona będzie calutka taka. Spójrzcie. To jest szok. To się wszystko pięknie świeci. No zobaczcie, przecież to się można przejrzeć. O. Przecież to jest błysk. Jeszcze tutaj z góry damy, zobaczymy. O. Szok. Są piękne rarytasy. Są piękne rarytasy. Delikatnie. To nie są współczesne lakiery. To są trwałe, porządne lakiery. O. Jeszcze tutaj. O. Rarytas. To jest rarytas, mówię wam, że to jest rarytas. Czegoś takiego już nie ma nigdzie. Wszystkie motorowery Simsonki powyjeżdżały już prawie z naszego kraju do Niemiec, bo Niemcy naprawdę płacą grube pieniądze. Wiele jest teraz kradzieży, bo są zamówienia. Niemcy zamawiają, kradną. Polacy i wywożą. Spójrzcie. Się pięknie wszystko błyszczy.
Zobaczcie tutaj, jak to wszystko, wszędzie gumy. No jednej brakuje. To są szczegóły. Powinna być pompka. Zbiornik w środku jest czyściutki. Jeszcze farba jest w środku w zbiorniku. Żadnej rdzy. Żadnej rdzy. Szok. To jest po prostu szok. To jest szok. To jest szok. Patrzcie, jaki będzie piękny futerał na siedzenie. To się wszystko ładnie umyje. Teraz nie będę mył, teraz wam pokazuję. Zobaczcie. Nówka sztuka. Umyć i postawić do pokoju. Znajomi jak przyjdą, tylko będą podziwiać. Piękna rzecz. Piękna rzecz. Tutaj z tyłu osłona oryginalna bakielitowa. Nie jakaś plastikowa, że jak łańcuch, nie daj Boże, strzeli, to cały ten plastik, to wszystko się wygina, łamie i pęka później od łańcucha ta tutaj, te ucho w pokrywie. A bakielit jest kruchy, łańcuch jak pęknie, to wszystko ładnie tutaj pęka, łańcuch spada i nic się nie dzieje. Piękna rzecz. Piękny motorower.